Cześć, tu Konrad Derlatka. Dzisiaj chcę trochę pokazać i opowiedzieć na temat przyłączy elektrycznych przy pompach ciepła. Mam tu do wykonania podrozdzielnię elektryczną do pompy ciepła. Dokładnie to, co my dostarczamy naszym klientom, żeby raz opomiarować pompę ciepła, dwa zabezpieczyć ją przed zbyt wysokim lub zbyt niskim napięciem. Tak naprawdę myślę, że najpierw opowiem troszeczkę o trochę teorii, będę sobie tutaj, że tak powiem, grzebał i robił, przygotowywał tą rozdzielnię i opowiem w międzyczasie właśnie o tym, jak to powinno być wykonane. Więc tak, pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest rozdzielnica elektryczna pompy ciepła. I tutaj bardzo, bardzo ważną rzeczą, bardzo ważnym elementem jest to, żebyśmy mieli przygotowane miejsce w rozdzielnicy elektrycznej, żeby tak naprawdę no, było miejsce na zabezpieczenia elektryczne. I teraz tak, czasami zdarza się tak, albo jeżeli to robimy na wczesnym etapie, jesteśmy w stanie przewidzieć te nasze, nazwijmy to, rzeczy, które dostarczamy klientom, czyli licznik energii elektrycznej na pompę ciepła, czyli przekaźnik nadzorczy, który kontroluje napięcie górne i dolne, jeżeli chodzi o wartość tego napięcia, i stycznik, który ewentualnie odcina nam zasilanie na tego typu po prostu instalację, na pompę ciepła dokładnie. Tak więc należy pamiętać, że w rozdzielni elektrycznej to, co musimy mieć, to musimy przeznaczyć miejsce na tą rozdzielnię, znaczy na te elementy w tej rozdzielni. To jest bardzo, bardzo ważne. I tak naprawdę co my musimy mieć w tej rozdzielni? Przede wszystkim to, co my zalecamy naszym klientom i to, żeby to było zrobione w taki sposób maksymalnie optymalny, to jest przede wszystkim tak. Osobna różnicówka tylko, czyli wyłącznik różnicowo-prądowy tylko na pompę ciepła, żeby to nie była różnicówka połączona z piekarnikiem, z innymi elementami, które są też elementami trójfazowymi. Tutaj najlepiej jest wykonać to w taki sposób, żeby różnicówka na pompę ciepła była po prostu osobna i z niczym nie połączona. Jeżeli będzie, ok, no też się to zdarza, też tak jest, ale tutaj bardziej chodzi o to, że jeżeli jest jakaś awaria pompy ciepła, czy jest awaria innego urządzenia, który też jest pod tą różnicówkę podpięty, to nie mamy połączenia tutaj bezpośrednio z Na jednej różnicówce i tak naprawdę awaria jednego urządzenia powoduje to, że i nie będzie działać nam pompa ciepła i piekarnik lub jakieś gniazdo trójfazowe lub inne urządzenie, które mamy trójfazowe wpięte w budynku, więc to jest dosyć istotna rzecz. Następnie przepięciówka. Do każdej pompy, do każdego urządzenia musimy to indywidualnie dobrać, jeżeli chodzi o wielkość tego zabezpieczenia przepięciowego i tutaj tak naprawdę DTR-ka, sprawdzenie, dopytanie i tak naprawdę konsultacja z instalatorem w przypadku lub z producentem w przypadku każdej pompy, bo każda pompa, każde urządzenie potrzebuje innego zabezpieczenia. Przeważnie tutaj jest to przygotowane jako zabezpieczenie trójfazowe. Następna rzecz, która właśnie albo może się znaleźć w rozdzielni głównej. Teraz trzy rzeczy, o których będę mówił. Albo one się mogą znaleźć w rozdzielni głównej, jeżeli będzie na to miejsce i będzie przeznaczone takie miejsce w rozdzielni głównej, albo właśnie to są te rzeczy, które ja tutaj mam, które ja tutaj montuję. Ja podejdę troszeczkę bliżej z tymi elementami, żeby je pokazać. Mam nadzieję, że je będzie ładnie widać. Ok, dobra. I mamy tak, podlicznik energii to jest dodatkowy licznik trójfazowy akurat jako dodatkowe opomiarowanie pompy ciepła, zużycia pompy ciepła i plus zużycie ewentualnie grzałek elektrycznych przez pompę ciepła, dlatego trójfazowe. Przekaźnik CP730 to jest przekaźnik, który kontroluje nam napięcie w dolnej i górnej granicy, czyli tutaj mamy to w ten sposób zrobione, że w naszej sieci mamy określone napięcie. Jeżeli to napięcie przekracza 253 V i jest poniżej 208 V, takie są granice, <laughs> jeżeli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że tak, to generalnie rzecz biorąc, no, urządzenie będzie działać w porządku, ale wiemy, że mamy fotowoltaikę i w lecie to napięcie w bardzo wielu przypadkach przekracza te 253 V, więc montujemy naszym klientom tego typu rozwiązanie, żeby w razie czego w przypadku zbyt wysokiego napięcia, a zdarzają się napięcia nawet osiągające 260 kilka volt, co jest no, już niebezpieczne i dla pomp ciepła inwerterowych, i dla generalnie automatyki, to tak naprawdę no, musimy zabezpieczać takie urządzenie, żeby nie nastąpiło po prostu uszkodzenie przede wszystkim automatyki, dlatego to stosujemy. To samo się dzieje w dolnej granicy tych 200 208 V. Tutaj jeżeli napięcie z kolei nam spada w zimie, bardzo częsty przypadek, kiedy sieci są na starszych sieciach, przede wszystkim na starszych sieciach, kiedy te sieci są no, przeciążane chociażby właśnie czy pompami ciepła, ale myślę tutaj bardziej urządzeniami typowo elektrycznymi, grzałkami, piecami akumulacyjnymi, tego typu urządzeniami. Bardzo często zdarza się, że na tych sieciach właśnie starszego typu, gdzie te sieci były niemodernizowane, po prostu to napięcie jest poniżej 200, nawet poniżej 200 V się zdarzało, 200, 195, 198 V się zdarzało i wtedy też taki przekaźnik nam rozłączy zasilanie na pompę ciepła i w ten sposób jesteśmy w stanie to zabezpieczyć. I teraz tak, ten przekaźnik steruje tym stycznikiem, on po prostu albo załącza stycznik, albo go wyłącza. I w momencie, gdy to napięcie jest albo przekracza górną, albo dolną granicę, to tak naprawdę no, ma to nastąpić i ma to zabezpieczyć. I ja powiem tak, stosujemy te zabezpieczenia i one generalnie fajnie się sprawdzają. W większości przypadków super to funkcjonuje, z tym, że musimy wiedzieć, że jeżeli te sieci faktycznie będą mocno niestabilne i one będą tak naprawdę no, bardzo często przekraczać albo górną granicę, albo dolną granicę, to z doświadczenia wiemy, że te przekaźniki bardzo często powodują uruchomienie pompy ciepła, wyłączenie, włączenie, wyłączenie. I cały czas może być tak, że w ciągu minuty kilka razy stycznik się uruchamia lub rozłącza, o, <laughs> tak powinienem powiedzieć. Tak więc czasami zdarza się tak, że u klientów, którzy nam zgłaszają takie problemy, demontujemy to rozwiązanie, bo tak naprawdę no, sieć jest na tyle niestabilna, że tak naprawdę tutaj trzeba zastosować wtedy inne rozwiązania. Wtedy stosujemy chociażby przekaźniki, przepraszam, nie przekaźniki, ale stabilizatory napięcia, to w zależności od pompy, do jakiej trzeba to zastosować, ale stabilizatory napięcia, gdzie stabilizujemy na przykład przy pompach ciepła powietrznych fazę automatyki plus fazę pompy ciepła, jeżeli jest to urządzenie jednofazowe i to też bardzo, bardzo fajnie się sprawdza. Mamy kilka takich rozwiązań zastosowanych i problem z napięciem przestał istnieć u tych klientów.
No my na to wpływu nie mamy, nie ma na to wpływu klient. Tak naprawdę tutaj to, co przychodzi z sieci, to jest podane i tak naprawdę no, z tego co widzę, ciężko jest z tym też walczyć, bo niektórzy klienci gdzieś próbowali pisma, telefony i nie bardzo tutaj też czasami dostawca energii jest w stanie cokolwiek z tematem zrobić, ale to tak jak mówię, no, ten materiał skupia się stricte właśnie tutaj na tych zabezpieczeniach i na tych przyłączach. Tak więc mamy te elementy. Kolejny element, na który musimy zwrócić uwagę, jest jakość połączeń. I tutaj chciałbym teraz zaprezentować połączenie, bo tak naprawdę tutaj wszystko zależy od tego, jakiego będziemy mieli instalatora i jak ten instalator wykona, czy to będzie instalator elektryczny, czy instalator pompy ciepła, jak on wykona poszczególne połączenia w przypadku na przykład chociażby rozdzielni elektrycznej. I powiem tak, nam się zdarzyło, że powiem szczerze, to akurat mi się zdarzyło, bo ja te połączenia u nas wykonuję, to okablowanie, i zdarzyło mi się, że po prostu te przyłącza były wykonane w sposób no po prostu końcówka obrobiona, wstawiona do licznika, czy do przekaźnika, czy do czegokolwiek innego. No i okazywało się, że po czasie po prostu to połączenie się luzowało i no i różne rzeczy się działy z instalacją. Całe szczęście no, do jakichś poważnych awarii nie doszło, ale poprawne połączenie tego typu przewodu powinno się odbywać zawsze poprzez końcówki tego typu elektryczne. Ja też nie jestem elektrykiem stricte z wykształcenia, posiadam swoje uprawnienia, ale robię to wszystko w oparciu o swoje doświadczenie, o swoją wiedzę i to, o czym mówię. I myślę, że inni elektrycy będą mogli się zdecydowanie <laughs> lepiej wypowiedzieć na ten temat, ale odpowiednie połączenie elektryczne, ja tu używam końcówek, specjalnych końcówek plus zaciskarki, która wykonuje połączenia, zaprasowuje te połączenia. Mam nadzieję, że będzie to widać fajnie. Ale te połączenia są zaprasowane i tak naprawdę takie połączenie powoduje to, że jak skręcimy, dokręcimy tutaj do tej rozdzielni, do tych przyłączy poszczególnych, czy tu, czy tutaj, dokręcimy te końcówki, one nie będą się luzować. Ważne jest też, żeby bardzo mocno to skręcić, żeby to było z odpowiednią siłą po prostu skręcone, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Kolejna ważna rzecz, no to jest średnica przyłączy, średnica przewodów zasilających do pompy ciepła, średnica tych przewodów w rozdzielni elektrycznej. Tutaj też musimy to zawsze dobierać w zależności od mocy urządzenia. Im mocniejsze urządzenie, im więcej Większy pobór energii prądu, to tak naprawdę tutaj no, te przewody powinny być grubsze. Czy to będzie przewód zasilający od rozdzielni do pompy ciepła, czy to same wykonanie przewodów w takich właśnie rozdzielniach, podrozdzielniach. Ja tu używam akurat przewodu 4 mm, to jest przewód 4 mm, my to stosujemy akurat do pomp ciepła od 12 kW, do ósemek też często to samo stosujemy, ale mamy czwórkę, mamy przewód 2,5, przewód 2,5 mm kwadrat byłby przewodem za małym, z racji tego, że przy 12 pompie ciepła ona ma obciążenie, tam może dochodzić na poszczególnej fazie do 25 A i no wiem, że te przewody będą się grzały, jeżeli będą za cienkie. Tutaj ten akurat przekrój przewodu 4 mm powoduje to, że wszystko będzie ok, wszystko będzie dobrze. Dlatego też ta średnica przyłączy zarówno kabli elektrycznych, jak i tych w rozdzielni elektrycznej też jest ważne, żeby to nie był byle jaki kabel, tylko taki, który faktycznie jest w stanie przenieść nam to obciążenie, które na którym będzie to pracować. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest jakość połączeń, nie, to jakość połączeń to już było. Teraz mamy zabezpieczenie główne. Musimy wiedzieć, że pompa ciepła będzie urządzeniem, które będzie zużywała jakąś określoną ilość energii, będzie potrzebowała jakiegoś zabezpieczenia. I tutaj tak naprawdę musimy wiedzieć, żeby nasze przyłącze, w szczególności w budynkach modernizowanych, żeby nasze przyłącze elektryczne po prostu spełniało te wymagania. Więc czasami bywa tak, że montaż pompy ciepła będzie skutkował tym, że będziemy musieli wystąpić do energetyki o zwiększenie przyłącza, to jest raz. Dwa, będziemy musieli zmodernizować to przyłącze, wykonać nowe przyłącze od rozdzielni elektrycznej, od słupa, to już w zależności od tego, w jakim miejscu jesteśmy i gdzie to robimy. Czy jest to właśnie główna rozdzielnia, czy to jest od samego licznika, to już indywidualnie też trzeba sprawdzić i tutaj jest bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, żeby to kontrolować, żeby to sprawdzać, bo może się okazać, że przykładowo pompa, którą chcemy zastosować, urządzenie przykładowo będzie obciążać nam poszczególną fazę 25 amperami i tak naprawdę przewód główny nie wytrzyma nam tego, tak więc dodatkowo musimy wiedzieć, że będzie to też obciążone innymi elementami w budynku, elektrykom budynku, więc tutaj jest to bardzo ważna rzecz, żeby na to po prostu zwrócić uwagę, bo w przeciwnym razie możemy no, sobie zrobić takie no, duże, jakby to powiedzieć, kuku. Więc pamiętaj zawsze, że montaż pompy ciepła to jest też sprawdzenie, w szczególności przy modernizacjach. Przy nowych budynkach to jest łatwiejsze, bo tutaj to już się robi raczej w standardzie takim, że no nie spotkaliśmy się z tym, żeby coś zmieniać i coś wymagało jakiejkolwiek zmiany. Oczywiście mówię o tych instalacjach bardziej takich domkowych, o takich instalacjach, które no budynki takie, no nie wiem, do 300-400 metrów, gdzie nie mamy pompy 100-kilowatowej <laughs> pompy ciepła, bo to już zupełnie są inne wymagania, inne przekroje, inne przewody, więc tutaj mówię o tych rozwiązaniach bardziej standardowych, dlatego no, pamiętaj o tym, żeby też sprawdzić to przyłącze i na to zwrócić uwagę. Kolejna i to już ostatnia rzecz, o której chcę dzisiaj powiedzieć, to jest tak naprawdę rodzaj przyłącza. Czy mamy przyłącze jednofazowe, czy trójfazowe. Przy nowych budynkach i sieciach, które są przystosowane do zasilania nowych budynków, no raczej to będą zawsze sieci trójfazowe. Przy starych budynkach modernizowanych, gdzie chcemy zmodernizować instalacje, no bardzo często, czasami zdarza się, że są to jeszcze instalacje jednofazowe, dlatego też musimy wiedzieć, że montując i planując odpowiednią pompę, odpowiednie rozwiązanie, musimy wiedzieć, czy mamy do dyspozycji jedną fazę, czy trzy fazy. Oczywiście są pompy ciepła jednofazowe, które mogą pracować na jednej fazie, ale to będzie wymagało bardzo dużego zabezpieczenia, bardzo duże będzie wtedy obciążenie tej fazy i mogą być z tym problemy. Dlatego też lepszym rozwiązaniem jest, jeżeli te przyłącza mamy trójfazowe, nawet czasami zmienić z jednofazowego na trójfazowe, żeby te fazy były równomiernie obciążone, bo znowu może pojawić się problem. No my, założenia <laughs> mojej, naszej firmy jest takie, żeby te problemy sobie minimalizować i wychodzić naprzeciw tym problemom już na samym początku, szukać tych problemów, które mogą wystąpić na samym początku, żeby tak naprawdę wszystko dostosować w taki sposób, żeby ta instalacja działała, żebyś cieszył się dobrą instalacją, taką instalacją, która będzie służyła latami, a nie po miesiącu, dwóch, trzech czy po pół roku okaże się, że trzeba taką instalację zmienić, wymienić, coś modernizować, albo ktoś o czymś nie powiedział, ktoś czegoś nie przewidział. Dlatego też ten materiał no, jest takim materiałem, gdzie To też nie jest stricte moja działka, bo dla mnie hydraulika, bardziej automatyka jest taką mocniejszą stroną. Tutaj no, elektryka z racji tego, że no, muszę wykonywać albo po prostu trzeba wykonywać te połączenia, trzeba mieć odpowiednie uprawnienia sepowskie, jeżeli chodzi o tego typu sprawy i też wiedzę i doświadczenie posiadam jak najbardziej. Tylko tak naprawdę też myślę i chciałbym tutaj, jeżeli jesteś elektrykiem i na przykład masz jakąś swoją inną opinię albo chciałbyś, żebym rozwinął pewne rzeczy, o których tu powiedziałem, to tak naprawdę napisz komentarz, wtedy też może rozwinę ten temat, może coś więcej opowiem, a może nagram film z tobą, może ty się wypowiesz u nas na kanale, bo to dla mnie też jest wiedza, ja też cały czas się uczę, my nie wiemy wszystkiego, tak naprawdę rozwój cały czas jest w toku, mimo że nasza wiedza jest duża, to nigdy absolutnie nie możemy powiedzieć, że wiemy wszystko, bo <laughs> jak się wchodzi do lasu, to się widzi, że tak powiem, tych drzew zamiast ubywać, to przybywa i tak naprawdę zgłębianie tematu też jest dla nas bardzo, bardzo ważne. Więc no tak podsumowując ogólnie rzecz biorąc, pamiętaj o tym, żeby przy montażu pompy ciepła zawsze, ale to zawsze sprawdzić, przewidzieć te elementy przyłączeniowe do pompy ciepła, żeby później z tym nie było problemów, żeby nie było problemów już na etapie montażu pompy ciepła. Odpowiednie przyłącze do budynku, odpowiednie przyłącze do pompy ciepła, odpowiednie przekroje przewodów, odpowiednie zabezpieczenia w odpowiedni sposób wykonane. Tak więc myślę, że to będzie na tyle. Zapraszam do komentarza, tak jak wcześniej powiedziałem, do łapek w górę, <laughs> subskrypcji i myślę, że na tyle dzisiaj by było. Dzięki, na razie, hej.